I y, przejdźmy teraz do balsamu. No, używam ten Kingsley House Skincare Cocoa Butter Cream. On jest fajny, pie-, pięknie pachnie. On jest taki, taki różowy. I ja go używam od, od półtora miesiąca non stop. Taki widzicie, on jest, on ma taką konsystencję musu takiego. Zużycie jest niewielkie, naprawdę, ja go zużyłam może z tyle. I ja go tak długo używam. To jest opakowanie półkilowe normalnie i on mi chyba starczy na wieki wieków. Na pół roku co najmniej, jak nie rok. No, <laughs> na rok nawet jest nawet, że dwanaście miesięcy po otwarciu. Ten też bardzo polecam, fajnie nawilża, zostawia taką nawilżoną poświatę. Utrzymuje się zapach na skórze bardzo, bardzo długo. Jak ja wieczorem się nim pokremuję, rano nadal go czuję. Czuć go w całym domu po prostu kokosami, już wiadomo, że Marta się balsamowała. Jest naprawdę świetny. Serdecznie go polecam. I, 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 i teraz stópki. Zwykły krem taki Bambino. Jego też mi już zostało dość, dość dużo, bo połowa taka opakowania. Ja zostawiam taką grubą warstwę, że aż białą na nogach. Zakładam zwykłą, najzwyklejszą skarpetę. Na całą noc i rano stópki piękne, cud miód malina. I teraz może przejdziemy do kolorówki. W tym miesiącu za dużo nie używałam, bo sierpień takim miesiącem cieplejszym był. Podkładu mi się za bardzo nie chciało nakładać, tylko jakoś tam na szybko taki zwykły, najzwyklejszy makijaż. A jeżeli chodzi o podkład, to używałam mm, Beauty Benefits. Taki. On jest w kompakcie, bez, bez olejów żadnych. Taki kolorek. Nie da się bardziej tego. Taki kolorek. Ja jestem w ciemnym kolorze, to, to fakt, ja używam kolorów ciemniejszych od mojej naturalnej cery. Ale on wam powiem, ja na początku nakładam tą gąbeczką, co jest dołączona. Ona mi się jakoś nie, nie sprawdziła, robił tak, robiła taki efekt maski. Więc się przerzuciłam na pędzelek i to używam pędzelek z Technika. Tutaj ma jeszcze zawleczkę. I jest taki fajny, poręczny. Tak się ten otwiera. On jest ta, ta, takiej grubości. Fajnie się nią, nim, nim nakłada. Podkład równo nie, nie ma żadnych smug, pędzel nie gubi włosia, jestem z niego bardzo zadowolona. I jeżeli używałam tego podkładu, to na niego nakładałam zawsze puder Inglota w kolorze... Nie ma tutaj napisanego koloru.
Piętnastka? Nie wiem, tak z tyłu jest. Może ta piętnastka to odcień, nie mam pojęcia. To jest puder z sorki. Puder z sypki, gąbeczka pięknie. Taki, on jest, on jest jasny, więc ja nawet nie wiem, dlaczego, <laughs> dlaczego ja taki jasny mam, ale naprawdę on nie rozjaśnia skóry. Mi się wydaje, że on jest taki bardziej transparentny może, nie wiem. Jest bardzo fajny, matuje na dość długo. Nie wiem, czy on jest akurat przeznaczony do, do tłustej, ale, ale na pewno matuje na, na, na długi czas. Także też go serdecznie polecam. I jeżeli nie używałam podkładu, tak jak dzisiaj, mam tylko Sunkist, perełki brązujące. Takie, ja je kupiłam w Body Care. One są, o. One już te perełki <laughs> tyle przeszły, były, były wysypywane, wszystko po prostu. Masakra, co się z nimi działo. Ja je bardzo polecam. Yy, no, one nie są matowe, mają taką lekką poświatę, takie, jak widzicie, ja się nie świecę jak kula dyskotekowa może, ale taką satynową poświatę, satynowe takie wykończenie zostawia. Jeżeli chodzi teraz o, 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 o tuszę, to używałam w tym miesiącu dwóch. Jeden to jest z M U A, kolor czarny, M U A, czyli Makeup Academy. I to jest, ja w ogóle lubię takie grube szczoty, takie szczoty, szczoty, to jest taka cienka, ale powiem Wam, że jestem z niego zadowolona. <clears throat> Fajnie wydłuża, pogrubia rzęsy, nie skleja ich, yy, nie osypują się żadne grudki, łatwo się zmywa, polecam. Następna maskara to jest Big Lashes. Maskara, również czarna, też ma większą szczoteczkę, ale, ale jednak ona jest i tak mała. I on też fajnie rozdziela, pogrubia, wydłuża, też się, czasem się odbija do góry, to wiadomo, jak wydłuża, to tam głowę wystarczy do tyłu odchylić i, i wszystko cacy. Tu jest dziesięć mililitrów. Też się dość wygodnie zmywa, dość łatwo, że polecam Wam go również. Następnie, jeśli chodzi o róż, to z różu używałam i używać nadal będę, przypuszczam. Taki Hit Hat, nie mam pojęcia, jak to się czyta, tylko tutaj sobie taka firma. Taki róż. A może pokażę takiego sobie swatcha, o, ciachnę. O.
On też nie jest matowy, ma takie wykończenie trochę połyskujące. Ja go mam dzisiaj, nie wiem, czy go będzie widać w tym świetle, podejrzewam, że niestety nie. Ale też nie robi efektu takiej świecącej się, się skóry, nie, nie, nie. Jest fajny. Utrzymuje się dość długo. Jak, jak nie ma jakichś specjalnych upałów, to naprawdę dość długo się utrzymuje. Ale wiadomo, nie? Po jakimś tam czasie on schodzi, jak zresztą większość kosmetyków niestety. Jeśli teraz chodzi o, o cienie, to używałam najczęściej paletki Sunkissed. Zaraz pokażę, tylko ją otworzę. Ona dostaje miała wiadomo pacynkę. I to są takie kolorki. Ja do brwi, jeżeli chodzi o brwi, używałam tego. I to jest taki kolor. Taki o. Yy, tych jasnych najczęściej używam do rozświetlenia tego białego tutaj. Tak nie wiem, go pewnie nie będzie widać. Ale naprawdę bardzo fajna paletka, ma te odcienie brązu. Zazwyczaj brązu, te dwa górne są jedynie taki, taki beż, reszta w sumie brązy same. Fajna paletka, polecam. I jeżeli chodzi o usta, to teraz mam go na ustach. Okay, wam pokażę. I to jest taki brązowy W siedem. On jest taki, ma aplikatorek, on jest twardy dość. I on wygląda, wygląda tak. On jest tutaj, to jest ten z boczku tu. Światło, przepraszam. O, taki jest. On jest taki brązowy, mieni się. Długo się utrzymuje, ale się nie klei na szczęście do, do włosów, czego po prostu nienawidzę. Nie ma nic gorszego według mnie, jak błyszczyk, do którego się kłaki lepią po prostu jak głupie. Jeszcze widziałam, były w ogóle fajniutkie takie tutaj, o, zaberkę. <laughs> Były jeszcze różowe i takie złote. Jak je jeszcze zobaczę, to na pewno sobie kupię. Jestem z niego bardzo zadowolona. Wam to jeszcze raz pokażę. Jeżeli chodzi o taką zwykłą pielęgnację ust, czy na, czy na wieczór, czy jak jest po prostu gorąco, no to Inecto, tej samej firmy co mam peeling, też Pure Coconut, kokosowy taki, pachnie, pachnie faktycznie kokosem, niby sto procent ten kokosu, nie wiem ile w tym prawdy. O. I trafiłam na promocję, dwie w cenie jednej, także no jak to nie kupić. No, także o, tak wygląda.
I to by było chyba na tyle. Już Wam tutaj wszystko pokazałam. Na dole będzie spis yy, wszystkich, jakie tutaj Wam pokazywałam kosmetyki. Yy, tak myślałam, aha, a pomadek Wam żadnych nie pokazałam, ponieważ ja pomadek używałam różnych. Nie mam ich troszkę, jeżeli chcecie, mogę Wam w jakimś filmiku pokazać moją kolekcję pomadek i błyszczyków. Jeżeli nie, no to nie. Jeżeli ma, macie jakieś propozycje co do filmików, czy chcielibyście jakieś, żebym Wam nagrała, no to w komentarzach czekam. I się z Wami będę powoli żegnać. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej mnie oglądać i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!